Cześć, witam serdecznie na moim kanale, słuchajcie. Patrzymy na moje oczko z lotu ptaka. Słuchajcie, musiałem wejść, przeczyścić komin. Ale widoki piękne, słuchajcie. Musiałem wejść, przeczyścić komin, kurczę, bo troszkę słaby ciąg się zrobił. Mieszkam piątą zimę tutaj, słuchajcie. Mam piec węglowy, tak zwany śmieciuch. Od przyszłego roku już będę sobie ogrzewał dom gazem. No ale kurde, niestety musiałem wejść na górę i go przeczyścić. Jeszcze tego nie robiłem. <laughs> Pierwsze co to kamerka. Słuchajcie, i tak to wygląda właśnie. O. Jestem na jakieś 6 metrów wysokości. No, widoki są piękne, słuchajcie. Tam u sąsiada dopiero kura łaziła po dachu. Jak ona tam wlazła gdzieś po tym rusztowaniu, nie mam pojęcia. No dobra, to by było na tyle. Idę do tego komina, słuchajcie. Nie będę wam tutaj zatruwał głowy moimi, że tak powiem, obowiązkami niezwiązanymi z oczkiem. Ale piękne widoki, słuchajcie. Piękne widoki. Oczko latem by stąd pięknie wyglądało. Zamarznięte, mrozy przyszły, słuchajcie, -8 miałem nad ranem. Myślę, że dzisiaj będzie zimniej. Pod koniec przyszłego tygodnia nadają, słuchajcie, 16 stopni w nocy, także można powiedzieć, bestia powraca. No ale dobra. To by było na tyle, słuchajcie, zobaczcie tutaj moją okolicę. Moja okolica. Tak to wygląda. Także serdecznie pozdrawiam. Do zobaczycha.